Prawie rok czasu czekałem na tę przesyłkę. Tak, tak, moi drodzy. Prawie rok, bo w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku miała miejsce premiera powieści Król Myśli i równolegle z tą powieścią opublikowałem opowiadania w świecie Króla Myśli. O nich niewiele mówiłem i niewielu ludzi o tym, o tych, o tej książce, o tych opowiadaniach chyba wie. Nie były przeze mnie specjalnie promowane, a to tylko dlatego, że nie mogłem ich e, wprowadzić do swojej e, księgarenki fizycznie. Teraz e, jest to możliwe. Zamówiłem wobec tego przesyłkę. Jak widzicie, nie jest to wcale dużo, nie jest to bardzo duży nakład, ale myślę, że takich przesyłek będzie tutaj do mnie przychodziło e, więcej, bo opowiadania w świecie Króla Myśli bardzo fajnie sprzedają się. Sprzedają się na stronach Ridero i w księgarniach internetowych, co mnie bardzo mocno zaskakuje i bardzo cieszy. Opowiadanie ze świata Króla Myśli. Opowiadania ze świata Króla Myśli od września, nie powiem kiedy, bo dzisiaj mamy piątek, być może od, so, od soboty to nie, ale od przyszłego tygodnia e, będą dostępne w księgarence. Księgarenka martwicz kropka p l. Mm, auć. Zobaczmy list przewozowy. To bardzo ważne. O, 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 o. Ja to nigdy nie potrafię tych przesyłek otwierać. One są dla mnie takim jakby zawsze zagadką. Nie będę już pokazywał następnych, nie będę robił następnych unboxingów z otwierania paczek z tym, z opowiadaniami, bo myślę, że tych paczek tutaj jeszcze troszeczkę będzie. Tak jak mówiłem, one się bardzo fajnie sprzedają. Mamy tak, list przewozowy, dwudziesty, nie, siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego, godzina czternasta trzydzieści dziewięć, Ridero, I T Publishing spółka z o o, opowiadania ze świata Króla Myśli, I S B N jest tutaj mój, dziewięć siedem osiem osiem trzy osiem jeden osiem dziewięć cztery dwa sześć pięć. Mój jako wydawcy I S B N. Liczba sztuk na razie dwadzieścia cztery, przy czym nie wszystkie trafią do sprzedaży, bo część z nich zostanie podarowana ludziom, którzy mi tutaj troszeczkę pomogli w tej mojej działalności pisarskiej, sobie na to zasłużyli, ale jak tylko nakład, ten minimalny nakład opowiadań się skończy, ja sobie zamówię Następny druk i opowiadania ze świata Króla Myśli będą cały czas w ciągłej sprzedaży, podobnie jak pierwszy tom Króla Myśli do tej pory jest w sprzedaży i będzie w sprzedaży jeszcze przez bardzo, bardzo długo, bo będę się starał tego dopilnować i mieć tą książkę w sprzedaży zawsze. Jak najdłużej, ile sił starczy. A starczy na bardzo długo. To możecie być tego pewni. Podobnie będzie z drugim tomem Króla Myśli, który teraz właśnie się pisze, którego możecie sobie, który możecie sobie zamówić już dziś, e, oszczędzając na kosztach wysyłki, bo taką tutaj z wami jakby przedwstępną umowę zawieram, że każdy, kto do piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku zamówi powieść Król Myśli, tom drugi, nie będzie płacił kosztów wysyłki. Zapłaci tylko pięćdziesiąt złotych za samą książkę. Koszty wysyłki leżą tutaj po mojej stronie. Chodzi o to, żebym mógł sobie wydrukować jak największy nakład, który potem będę, którym potem będę handlował. Pisarz, jak wiecie, żyje ze sprzedaży swoich książek, to żyje bardzo mocno, tak? Biednie, ale wesoło. Bożeż ty, kurde. Nie jest to łatwe wyciągnąć to wszystko w taki sposób, żeby tego nie pokaleczyć, bo tak sobie myślę, że może tak. Wykorzystajmy prawo ciążenia. Też nie działa. Też nie działa, bo pewnie coś tutaj jest jeszcze nie tak. Dobra, bawimy się dalej w rozcinanie. Rozetniemy to mocniej. No jestem ciekawy, jak to wszystko wyjdzie, bo tutaj zamawiałem te książki na papierze e, tym zwykłym, nie na e, ekoboku, tylko na papierze, jak on się nazywa? To Radek Kuriata będzie wiedział. Papierze nie faksowym. No nie, mniejsza o to. W każdym razie takim zwykłym. O, teraz. Teraz wyjdą. Jeszcze, jeszcze się nie dokopałem do końca. Zawsze jest z tym problem. Ja nie lubię otwierać paczek. Hmm, po prostu nie lubię. Nie będę więcej na ten temat mówił. Nie lubię już. Nie lubię otwierać, nie lubię pakować. Chociaż jak pakuję powieść Król Myśli, co czasami się zdarza, bo ciągle jeszcze zamawiacie tą książkę, to bardzo dobrze, bo książka jest warta tego, żeby, żeby po nią sięgnąć. Bo wiem to z Waszych opinii. Ostatnio w Lipianach miałem też okazję posłuchać, bo pojechałem do biblioteki w Lipianach posłuchać tego, co, co o tej książce tam w bibliotece lipiańskiej mówiono. No to byłem bardzo mocno pozytywnie zaskoczony. Jeśli taka jest prawda, to tylko się cieszyć i czekać na, na to, aż to wszystko się zadzieje. A to się zadzieje gdzieś tak w ciągu roku, dwóch, jak już uda mi się tę książkę dobrze, mówię o powieści Król Myśli, a to jest dodatek do powieści. Jak już uda mi się tę książkę dobrze, ale tak naprawdę dobrze, solidnie zareklamować, bo na razie ona nie, nie wykracza jeszcze ciągle poza te moje zasięgi internetowe, ale to z czasem zrobimy, bo wtedy, kiedy już będą, będzie napisany drugi tom powieści Król Myśli, ja się zajmę właśnie promocją książki, promocją tej powieści, bo teraz mój czas, moja uwaga, mój umysł skupiony jest jedynie na pisaniu drugiego tomu, a to, uwierzcie mi, wcale nie jest takie łatwe, szczególnie, że ja osiemset stron drugiego tomu piszę, znaczy mam zamiar napisać w ciągu roku. No to szczerze powiem, jest to wysiłek niesamowicie ogromny. Nie spodziewałem się, że aż tyle to mnie będzie kosztować, stąd też moja taka jakby mała aktywność wszędzie, bo cały czas poświęcam, cały wolny czas, całe skupienie głowy poświęcam na to, żeby, żeby dobrze napisać drugi tom powieści Król Myśli. I myślę, że ci, którzy czytali pierwszy tom i którym się podoba, podobał ten pierwszy tom, to tym drugim będą wręcz zachwyceni. E, bo tam się dzieje naprawdę dużo ciekawych, dużo ciekawych rzeczy. Dużo rzeczy się wyjaśnia, dużo sytuacji jest jeszcze bardziej zagmatwanych niż w tomie pierwszym, ale wszystko zmierza ku końcowi. Popatrzcie, jak oni bardzo dokładnie, że tak powiem, to pakują. Widać, że zależy im na tym, żeby, żeby nie było zwrotów przesyłki z uwagi na jakieś uszkodzenia w transporcie. To bardzo duży plus dla nich. Jeśli ktoś z moich widzów tutaj rozważa, zastanawia się, pisze książki, zastanawia się, gdzie je wydać, to wydawnictwo Ridero jest To mogę śmiało powiedzieć, jest takim e, rozwiązaniem do, do przemyślenia. Bo oczywiście nikogo nie namawiam, na tym mi aż tak bardzo nie zależy, natomiast muszę, muszę, muszę lidera bardzo mocno pochwalić i wam tutaj jakby tą sprawę polecić. No nareszcie się rozpiąłem. Nie ja, tylko tę, tą przesyłkę. Pomalutku, pomalutku nakruszyłem sobie tutaj na spodnie. Pomalutku otwieramy. To chyba już nożyczki nie będą potrzebne, ale jeszcze w razie czego ja tutaj zostawię w pobliżu. Chyba kamera nie łapie tego, co ja tutaj robię. Widzicie tylko mnie, ale po prostu odwijam, odwijam książki z papieru. Ja już je widzę. Ja już je widzę, moi drodzy. A wy je zobaczycie za chwilę. To jak to zrobić, żeby wam jednocześnie pokazać wtedy, kiedy papier otworzę? Nie wiem, czy to widać. Nie wiem, czy to będzie widać, bo tu by się przydał, przydał operator kamery, ale takiego nie mam. Oto są książki, moje opowiadania ze świata Króla Myśli. Tak jak mówiłem, nie jest ich dużo. Część z nich zostanie przeznaczona na prezenty, a część już zostanie w księgarence jako spadek. Jako książki do sprzedaży, jako produkt, który będzie, będzie w sprzedaży takiej yy, no, normalnej, detalicznej. No dobrze. No dobrze. Nie wiem, czy tam ten dół widać. Czy widać te książki, wobec tego ja sobie tutaj je pokażę Wam. One tak wyglądają. Autor powieści Król Myśli, znany w internecie ze swojej wędkarskiej pasji. Filmy z serii Na ryby z Markiem cieszą się nieustającą popularnością od dwa tysiące trzynastego roku. Tak jest napisane z tyłu na okładce e, opowiadań. Miłośnik przyrody i życia, co się da zauważyć w tekstach powieści i opowiadań. Opowiadania ze świata Króla Myśli są uzupełnieniem fabuły. Nie należy ich czytać przed, za, przed zapoznaniem się z pierwszym tomem powieści. To moja sugestia. Natomiast jeśli ktoś chce, to przecież mu nie zabronię. Ale polecam najpierw przeczytać e, powieść, a potem dopiero sięgnąć po ten cienki zbiór opowiadań. Opowiadania powstały niezależnie od powieści Król Myśli, są jednak z nią ściśle powiązane. Ich akcja rozgrywa się na planecie Zaziątego, na której mają miejsce sceny opisane w Królu Myśli.
Opowiadania opisują wydarzenia, do których doszło na długo przed pojawieniem się na planecie głównego bohatera powieści, choć nie jest to do końca prawdą. Tak to wygląda. Uda mi się to przytrzymać. A może tak? dwadzieścia cztery egzemplarze. Kilka do rozdania, reszta trafia na półki księgarenki Marfisz. Możecie je sobie, możecie je sobie w tej księgarence nabyć. Koszt, ja muszę zobaczyć, ile Ridero wystawiło teraz książkę, bo za, za, jaką, na jaką, za jaką cenę Ridero wystawiło książkę, bo tam z nimi ustaliłem pewną taką rzecz, troszkę zmienili, zmniejszyliśmy objętość książki, zmieniając, zmniejszając druk, zmniejszając druk, dzięki temu książka stała się troszkę cieńsza, a wobec tego może ona mieć, e, może ona mieć niższą cenę. Tak około dwudziestu trzech złotych, jak dobrze pamiętam. Tyle ustawiałem z Ridero, a muszę tam zobaczyć, tam dwadzieścia trzy chyba z groszami, ale nie pamiętam teraz w tej chwili. dwadzieścia trzy złote, przy czym e, zamawiając tę książkę nie ponosicie kosztów wysyłki. Żadnych. Chyba że ktoś zamawia tę książkę za granicę, a to wtedy tak. Ale w Polsce wysyłam ją za darmo. Jeśli, tym bardziej, że można ją zamówić razem z pierwszym tomem albo drugim tomem powieści, no to wtedy, wtedy po prostu zostanie dołączona do, do tej, do tej książki. Opowiadania ze świata Króla Myśli, to nie będę specjalnie wyginał tego. Ładnie to jest wydane przez papier offsetowy. Teraz mi się przypomniało, bo to ja mam zawsze taką zawiechę. Tak się nazywa ten papier, papier offsetowy. Król Myśli jest wydany na ekoboku, czyli na takim papierze, który z czasem troszeczkę żółknie, ale jest gramaturowo troszkę cieńszy i jest tańszy, ale to, że jest tańszy, nie oznacza, że jest gorszy do czytania, bo ten właśnie offsetowy papier, on jest idealnie biały. I on, on razi, po prostu razi. Natomiast tamten ekobok jest taki lekko matowy, lekko wpadający w żółć, może nie do końca, ale Z ekoboku fajnie się czyta, dlatego większość autorów, większość wydawnictw właśnie wydaje na tym papierze takim ekobok. Ten, ten raczej jest przy, e, proponowany do e, wydawnictw e, bardziej takich technicznych, naukowych, gdzie są wzory, wykresy, to wtedy on się świetnie sprawdza, ale nie chciałem tutaj nic robić, nie chciałem mieszać, bo żeby wydać na tamtym ekoboku trzeba jeszcze tam ponegocjować, porozmawiać z nimi. Wydałem, to jest tylko dodatek do Króla Myśli, wydałem na tym papierze offsetowym i już, i tyle. Eee, jakie opowiadania są w środku? Opowiadanie, hmm, aż się tam rozegrało coś, opowiadanie Skryba, Wiedźma, Szarm, Celadon, Mara, Powrót i Rozpadlina. Rozpadlina, którą napisaliśmy na kanale W świecie Króla Myśli we trójkę, wspólnie z Mariuszem Frączkiem, Frączek, Mariusz Frączek, nie wiem, to się odmienia, Mariuszem Frączkiem, Januszem Ziobro i Arkiem Wolowską. Opowiadania ze świata Króla Myśli. Unboxing. Przyszło w końcu. Wszystko się dzieje. Niektóre rzeczy z opóźnieniem. No ale tak czasami w życiu bywa. Nie wszystko można mieć od razu. Ale już to mam. Zachęcam Was do kupienia opowiadań. Może one, chociaż nie polecam ich czytać przed, przed pierwszym tomem Króla Myśli, ale może one Was namówią do tego, żeby, żeby sięgnąć po książkę, bo już niedługo będą, e, będą w sprzedaży e, dwa tomy powieści. Powiem Wam szczerze, e, jako autor nie powinienem tego mówić, w ogóle nie, nie, nie odzywać się, ale te informacje, jakie do mnie docierają od czytelników, no to jestem z tego bardzo zadowolony. Wygląda na to, że udało mi się stworzyć bardzo ciekawą, bardzo ciekawą powieść fantasy. A nie zawiodę Was, jeśli chodzi o drugi tom. To możecie być tego pewni, bo sam jestem tym drugim tomem zachwycony. Tyle, jeśli chodzi o tę samochwałę, o to, o to, o tą samochwałę, samo, o to samochwalenie się. O to samochwalenie. No to co? No więcej nie mam nic do powiedzenia. Zapraszam księgarenka kropka marfisz kropka p l. Pamiętajcie o tomie pierwszym. Pamiętajcie o tym, że tom drugi możecie dostać nie płacąc kosztów transportu, kosztów wysyłki. No i tom trzeci już niedługo. W poniedziałek, poniedziałek tam ta książka zostanie dodana do, do księgarenki. To wszystko, dziękuję bardzo za uwagę.